Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj tak troszeczkę w innej scenerii. Jesteśmy po prostu u mnie na ogródku za domem.
Yeah, I confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. I know.
Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o takiej jednej rzeczy, bo przez ostatni w sumie miesiąc dostałem kilka takich e-maili związanych z czyszczeniem łańcucha i środkami do tego związanymi, i o tym, co inni youtuberzy gadają. Komercja, komercja, komercja. Kurczę, no. Ludzie, którzy niektórzy piszą do mnie na przykład, oni od razu dają jakieś tam... Oni są po prostu, że tak powiedzmy, zdezorientowani kompletnie. Kompletnie zdezorientowani ze względu na to, jaki jest po prostu syf na internecie. A jaki syf między innymi robią po prostu youtuberzy. I to są youtuberzy tacy, jak ja to mówię, tacy, takie komercyjne kurwa gnidy. A dlaczego? A powiem wam. Mam tutaj akurat dwie takie ciekawe puszeczki i to są akurat... Ja tu zakleiłem firmę, ale pewnie każdy tak was się domyśli. Ja nie używałem nigdy niczego tej firmy. Kupiłem, bo tanio. A chodzi o to. Pierwszy to jest po prostu jakiś chain cleaner, czyli coś do oczyszczenia łańcucha. A drugi to jest po prostu chain lube, czyli typowy smar, który później pryskamy już później łańcuch, po prostu zabezpieczamy go głównie przed wodą, przed różnymi zjawiskami atmosferycznymi, coś niekoniecznie dobrze wpływa na łańcuch. Ale powiem wam tak, dostaję na przykład maila w stylu takim: co kiedy, co ile powinienem czyścić łańcuch, jakich środków używać i tak dalej, i tak dalej. Z tym to jest tak. Przy wymianie swojego łańcucha mechanik powiedział mi tak, bo zapytałem się o gwarancję na łańcuch. On powiedział mi tak. Praktycznie z gwarancją jest w ten sposób, że musiałbym dbać o ten łańcuch i go smarować codziennie. Co wiadomo, nikt tak nie robi. Dlatego taka gwarancja praktycznie, można powiedzieć, nie istnieje, albo mało kto ją akceptuje. Ale teraz najważniejsze. Co ci youtuberzy, ci niekomercyjni youtuberzy, którzy są oczywiście komercyjni, ale w sensie ci tacy, co to wciskają wam to kurwa.
Ten, kurwa. Napieprzają was tymi różnymi puszkami, tymi różnymi firmami. Mówię, jak to często trzeba dbać o ten łańcuch, bo tak naprawdę to przedłuża żywotność łańcucha. Ja wam powiem tak. To jest takie sranie w banie i nabijanie ludzi w butelkę. Tak, ja wiem, że oni tego nie powinni robić, ale wiadomo, na tym się kręci biznes, tak? I teraz ktoś na przykład, kto jest mniej doświadczoną osobą w jakiśkolwiek sposób, wierzy w to wszystko i po obejrzeniu takiego filmiku już popierdala od razu w papciach do pierwszego lepszego sklepu, żeby kupić akurat te środki, które on reklamuje, bo one są na pewno najlepsze. Powiem wam tak. Nie ma czegoś takiego w zasadzie jak jakiś super środek na czyszczenie łańcucha i zabezpieczenie jakoś bardzo, bardzo, bardzo gorsze. Oczywiście firmy się z sobą różnią, jedne są bardziej popularne, jedne są mniej popularne, ale to głównie właśnie youtuberzy tak robią, że i te firmy bogatsze po prostu płacą youtuberom za to, żeby to pokazywali, chociaż oni się zapierają, że oczywiście, że nie, że oni tego nie robią. Ale ruchają nas tymi kurwa puszkami i cholernymi firmami, żebyśmy tylko kupywali to i marnowali pieniądze. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Teoretycznie raz w tygodniu powinno się dobrze wyczyścić łańcuch i go nasmarować. Dobra, ja to rozumiem, jeśli ktoś powiedzmy jeździ typu jakimiś motocyklami sportowymi i tak dalej i zależy mu na tym, żeby ten łańcuch błyszczał jak psu jajca, a nie był upieprzony jak ślicznotka w błocie. No to dobra. Niech sobie go tam pucuje, ale tacy ludzie głównie też nie używają środków jakichś specjalnych do czyszczenia tych łańcuchów firmy X, tylko po prostu nawet czyszczą to zwykłą, czystą po prostu benzyną, ponieważ tam jest zazwyczaj tylko ledwością kurz jakikolwiek na tym, oni nawet w deszczu nie jeżdżą tymi motocyklami. I oczywiście więcej już inwestuje się w takie puszeczki, które to trzeba ten łańcuch nasmarować, ponieważ po każdym czyszczeniu trzeba dobrze łańcuch nasmarować. To jest fakt. A teraz takie mity na temat tego, że łańcuch tak naprawdę trzeba czyścić często, dbać o niego, bo to przedłuża żywotność łańcucha. To jest kompletna bzdura, ja mówię to z pełną odpowiedzialnością, ponieważ już też trochę czasu jednak na dwóch kółkach jeżdżę. O kurwa, trochę zatrzęsło, sorry, kopłem <laughs> w stół. Też trochę już na tym motocyklu jednak jeżdżę. I powiem wam tak, z własnego doświadczenia, jak wszystko na tym kanale. Prędzej ten łańcuch wam się rozciągnie, nawet jeśli będziecie mieć heavy duty łańcuch, to prędzej on wam się rozciągnie, aniżeli kurwa coś wam się z tym łańcuchem stanie, że on wam szczeli gdzieś po drodze i tego typu. I taka jest prawda. A te takie sranie, że ten łańcuch musi być co chwilę czyszczony, impregnowany i tak dalej, to jest po prostu nabijają nas w butelkę. Bo te wszystkie takie kurwa środki One są, powiedzmy, różnej klasy, ale one są drogie. Drogie. Takie coś jest dobre. Na przykład można sobie kupić jakieś fajne środki, bo warto, powiedzmy, coś fajnego sobie kupić, jeśli ktoś tam już jest najarany na jakąś kurwa firmę, niech sobie po prostu kupi. Ale nie napierdziela tego łańcucha tydzień w tydzień, no chyba że zależy mu na tym, tak jak mówię, żeby on mu się lśnił. Ten łańcuch jest bardzo widoczny i tak dalej. Na przykład w moim motocyklu on nie jest jakoś super widoczny. Jest ujebany po prostu generalnie cały czas. I powiem wam teraz coś na temat czyszczenia. Ja robię to już któryś rok z rzędu. Ja czyszczę swojego łańcucha po prostu 3 razy w roku. 3 razy w roku to robię i to nie są odstępy takie typowe co 4 miesiące, o, budzik dzwoni, zapierdalam i jadę jeszcze to łańcuch. Nie. Ostatni raz łańcuch czyściłem, słuchajcie, wyszło mi teraz 6 miesięcy temu. Po prostu jak tu się taka, powiedzmy, zima skończyła, no nie, no to 5 miesięcy temu, ale wiem, że go nie wyczyszczę przez następne 3 tygodnie, bo nie będę miał na to czasu, wyczyszczę go dopiero po urlopie, jak będzie mi się kończył. Pokażę wam też przy tym od razu, jak upieprzony jest ten łańcuch. Korozja się na nim pojawiła czy coś, ale to wszystko jest tylko i wyłącznie zewnętrzne. Jak on będzie lśnił po tym, jak już go doczyszczę. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ten łańcuch już naciągam. Będę go znowu naciągał. I wiem, że jeszcze go może naciągnę przy okazji tam, nie wiem, będę go z 2-3 razy, może go troszeczkę podciągnę i tak naprawdę taki łańcuch będzie do wymiany. On mi nie strzeli. On mi nic mi się z nim nie stanie. A rozciągliwość łańcucha, moi drodzy, nie zależy od tego, że nadupcamy ich tymi środkami. Nie, nie, to jest po prostu metal. To jest metal, a metal niestety nie jest odporny jakoś super na rozciągliwość, szczególnie jeśli są przeciążenia jednak w każdym motocyklu, nawet klasy 125, potrafi się rozciągać jak guma z gaci. To oczywiście zależy od później firm, od tego takiego łańcucha za 30 funtów, a takiego kurwa za 150 funtów, nie? I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Jeśli, kurwa, jeśli na przykład piszę tam, albo od mechanika się dowiadujecie, że taki łańcuch super, zajebisty, heavy duty starczy wam spokojnie sobie na 3 lata jeżdżenia, to nie ma na myśli 3 lat w sensie 12 miesięcy napieprzania dzień w dzień, tak jak to robię na przykład ja. Tylko on ma bardziej na myśli po prostu sezonowego jeżdżenia. Czyli załóżmy, że sezon taki trwa około 6 miesięcy. Średnio, tak powiedzmy, nie? 6 miesięcy. Czyli taki łańcuch, który kurwa kupiliście, myślicie, że będziecie 3 lata nim jeździć, nie pojeździcie na nim 3 lata, pojeździcie półtora, może 2.
I prawdopodobnie tak się to skończy. I żadne kurwa środki, żadna chujowa pielęgnacja, choćbyś się nie wiadomo ile kapuchy walili w to wszystko, żeby ten łańcuch się lśnił jak gacie. I tak wam się rozciągnie. I tak będzie trzeba wywalić kasę na kolejny łańcuch, dlatego powiem wam jedną rzecz. Lepiej, znacznie lepiej jest po prostu odłożyć sobie część tych pieniędzy, po prostu kupić sobie jakąś lepszą ketę, aniżeli wypieprzać kasę na te wszystkie środki, bo to nie ma sensu. Uwierzcie mi. Ktoś może powiedzieć, że to takie moje pieprzenie 3 po 3, ale tak jak ja mówię, ja to wszystko mówię ze własnego doświadczenia, z tego, co dzieje się przez te kilka lat jeżdżenia u mnie, z moim motocyklem, z moimi ketami, łańcuchami, przepraszam. Także tyle. Jokero z tej strony. Mam nadzieję, że komuś w tym pomogłem i że ktoś zaoszczędzi dzięki mnie trochę kasiory, bo oczywiście fajnie jest mieć dobre środki, tylko nie napieprzajcie nimi tych łańcuchów non-stop, bo to kurwa nie ma najmniejszego sensu, poza jakimś sensem estetycznym. Pozdrawiam, na razie, hej.